Siema, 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 z tej strony Skaidem. Witam was w kolejnym odcinku z serii Skaidemlandia i moi drodzy, idziemy spać. Tak, od razu idziemy spać na sam początek tego filmu, ponieważ jak widzicie robi się szybko ciemno, więc muszę zmykać do swojego domku, żeby się nie pojawiły nigdzie tutaj złe jakieś potwory. Więc dobra, biegniemy, biegniemy szybko, już się chyba zaczynają pojawiać, nie wiem, nie widzę, nie widzę, patrzę tylko do domku. Biegniemy do domku, znaczy <laughs> patrzę, patrzę na domek w sensie. Biegniemy i o, dobra, okej. Śpimy, śpimy szybko, nie ma żadnych potworów, nie ma żadnych potworów, nie, nie pozwalam, nie ma nigdzie żadnych potworów, halo, aby na pewno nie ma, nie ma potworów nigdzie żadnych, nie ma potworów. No chyba nie ma. No dobra. No to fajnie. <laughs> Dobra, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Skaidemlandia. Jest to już e, siedemdziesiąty odcinek, tak? siedemdziesiąty. E, no i co? E, na sam początek może zabierzmy sobie w ogóle tą, tę trzcinę, bo zobaczcie, patrzcie, jak nam urosła fajnie. Bardzo się z tego cieszę, bo będziemy mogli rozmnażać sobie jeszcze krówki, tak. Będziemy mogli bardziej rozmnażać, e, rozmnażać sobie po prostu jeszcze więcej e, krówek. No i wiecie, no generalnie pszenica jest przydatna, a ja słyszę pająka i mamy tutaj pająka. O, dzień dobry, pan się pojawił tutaj w nocy? A chętnie bym pana w sumie zabił, bo pan mi może da- dać nici, proszę bardzo, mamy dwie. No i dokonaliśmy swoją drogą jeszcze postępu Mo- Monster Hunter, ponieważ to był pierwszy, pierwszy potwór, którego zabiłem. No i tutaj też mamy swoją drogą pająka, więc też mogę go sobie zabić. Proszę bardzo. I mamy już cztery nici. Wiecie, co to oznacza? Wiecie, co to oznacza? Możemy sobie zrobić łuk. Dokładnie. Zrobimy sobie łuk, ponieważ łuk, no... Łuk bardzo się przydaje. Łuk jest bardzo przydatnym, e, przydatną bronią. E, więc dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie jest nasz domek? Tam jest nasz domek. Dobra. E, moi drodzy, mam dzisiaj... Mm, mam dzisiaj taki plan. E, w sumie to nie za bardzo mam plan na dzisiejszy odcinek.
<laughs> Nie, nieważne. E, dobra, nie, jeszcze raz, bo mi się już zaczyna e, plątać język. Słuchajcie. E, spróbujemy, myślę, mm, bo mam dwie opcje, tak jakby. Dwie opcje, co moglibyśmy porobić w dzisiejszym odcinku. E, pierwsza z nich to początkowo planowałem, że może pójdziemy dzisiaj do, uwaga, uwaga, do Netheru. Tak, do Netheru. A e, druga z nich jest taka, że może pochodzimy sobie po tej pustyni i spróbujemy znaleźć jakąś piramidę. To też by było mm, w sumie fajne, ponieważ w takiej piramidzie no, możemy znaleźć e, dużo surowców. Więc może byśmy nawet spróbowali e, znaleźć jakąś piramidę. Ale mam jeszcze w sumie, tak e, teraz e, o tym pomyślałem, mam jeszcze trzecią opcję. E, ponieważ, słuchajcie, e, możemy dzisiaj jeszcze zrobić e, farmę ziemniaków, ponieważ ziemniaki też się nam e, przydadzą. Hmm, no i tak, tak za bardzo, no, no nie wiem, nie wiem z której opcji skorzystać. Na sam początek jednak może zróbmy sobie zbroję, ponieważ mamy diamenty, mamy żelazo, mamy sporo tego żelaza, tutaj się przepalało, o ile się, o ile pamiętam. Eee, czekajcie, ja miałem chyba więcej tego żelaza, nie? dwadzieścia pięć sztabek. Ja nie miałem go więcej? I mi się przypomina, że ja miałem przecież e, ten czterdzieści jeden rud żelaza. Nie wiem, nie wiem co się z nim stało. A może, może zostało w kopalni? Ej, wiecie co? Ono mogło zostać w kopalni. Także e, idziemy do kopalni, idziemy po to żelazo, no bo wydaje mi się, nie wiem, to żelazo chyba musiało zostać w kopalni w takim razie, nie? No tak, bo ja miałem przecież tam cztery piece, ja je sobie przepalałem, znaczy w sensie to, to żelazo. Eee, no i ono, ono mi się tam przepalało. Chyba je tam w końcu zostawiłem. Dobra, więc co? Pójdziemy może sobie teraz do kopalni. Zrobimy sobie może jeszcze teraz przy okazji, uwaga, uwaga, diamentowy kilof. Dokładnie. Cyk. No i proszę bardzo, mamy diamentowy kilof, fajnie. No i teraz będziemy mogli sobie wykopać obsydian. Dokładnie tak. Możemy sobie wykopać y, obsydian teraz przy okazji y, w tej jaskini, jak teraz tam będziemy.
E, bo obsydian przyda nam się do stworzenia portalu do Netheru. No i wydaje mi się, że w końcu myślę, że dzisiaj... E, myślę, że dzisiaj nawet pójdziemy do tego Netheru. Nie wiem, zobaczymy. Wy praktycznie no powinniście chyba już wiedzieć, bo macie... E, m-, możecie wywnioskować to prawdopodobnie po tytule filmu. E, albo coś w tym stylu, albo nie wiem, po obrazku do tego filmu. No. E, w każdym razie wy już wiecie, co ja, co ja będę robił, e, tak, e, z grubsza, a ja jeszcze tak nie za bardzo. E, dobra, generalnie to miałem plan, żeby w dzisiejszym odcinku po, em, pozdobywać sobie, powydobywać sobie troszkę właśnie tego obsydianu, bo obsydian tak czy inaczej będzie nam potrzebny do stworzenia czy tam, e, stołu do zaklęć, czy też właśnie, e, portalu do Netheru. Więc dobra, idziemy szybko na dół, idziemy szybko na dół i zabierzemy, i zabierzemy sobie żelazo, które prawdopodobnie tam, e, jeszcze jest. Ja go nie zebrałem prawdopodobnie stąd. Dobra. Nie, halo. Nie ma tutaj tego żelaza. Co ja, przepraszam bardzo, z nim zrobiłem? No, miałem więcej tego żelaza. Tak, tak coś mi się wydaje, nie wiem. Chyba miałem... Chyba miałem tam z czterdzieści ileś rud? Nie wiem, no c-, coś tak, coś tak mi się kojarzy, nie? Nie wiem, co się z nim stało. No dobra, nieważne. W każdym razie możemy sobie wykopać... Um, nie wiem, może ja do jakiejś innej skrzyni je przełożyłem, ale no... Halo. Ja, jakiejś innej skrzyni? Ja w ogóle nie... Czy ja miałem jakąś inną skrzynię, do której wkładałem swoje przedmioty? No wydaje mi się, że raczej chyba nie. Nie wiem. Dobra. Ale tu mamy jeszcze trochę żelaza, więc korzystając z okazji, że tu jesteśmy, to myślę, że mogę je sobie wykopać. Tylko muszę jeszcze tą lawę, ee, załatać, żeby mi nie przeszkadzała. Dobra. I nie wiem, może pochodźmy trochę po jaskini. No wybuchnij. Dobra, wybuchł. Okej. Dobrze, że mam tarczę. Tarcza jednak... Tarcza jednak chroni od tych creeperów. E, I to dość mocno. Dobra, mamy tam łóżko, e, które też zostawiłem i które w sumie mogę też zabrać.
Oj, słyszę zombiego. Tu mamy zombiego, proszę bardzo. Cyk, cyk, możemy go sobie zabić. Eee, dobra, tu mamy żelazo, tu mamy jeszcze jednego creepera. No wybuchnij. Oj, nie, nie zasłoniłem się tarczą, więc tak trochę niebezpiecznie było przez chwilę, ale już jest dobrze. Okej. Załatajmy sobie to może, żeby tu jakieś potwory mi nie, nie przechodziły. Em, nie wiem, czy teraz będą przechodzę, przechodzić, bo ja tam postawiłem blok niżej. To mogą. To jeszcze tak. Załatajmy i słyszę zombiego. Dobra. Eee, słuchajcie, ja sobie może to pozwolę załatać jeszcze. Proszę bardzo. I wykopiemy sobie żelazo. Pięknie. Żelazo nam się zawsze przyda. Będzie go zawsze więcej. Dobra. Nie ma żelaza? Nie ma. Okej, tam jeszcze było jakieś... O, tutaj dokładnie. Tu mamy jeszcze żelazo. Cyk. O, i tu mamy jeszcze trochę żelaza. Cudownie. Bo żelazo nam się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przydaje teraz. Uuu, orety, ale tu jezioro lawy jest. Bo to nawet chyba nie widziałem, czy widziałem? Czy zauważyłem to, czy nie zauważyłem tego wcześniej? Nie wiem już. Nie wiem za bardzo. Dobra. Ale tu, moi drodzy, mamy złoto. I ja złoto też bym chętnie wykopał. Złoto może się przydać, kiedy będziemy handlować z piglinami. E, zrobilibyśmy może sobie za chwilę jakąś część złotej zbroi. I jakbyśmy faktycznie mieli w dzisiejszym odcinku iść do Netheru już, e, to byśmy, e, to byśmy mogli to fajnie, e, wykorzystać. Dobra. Taka część złotej zbroi by się przydała, żeby nas pigliny nie, nie atakowały. Dobra, mamy złoto, proszę bardzo. Sześć rud, więc bardzo się cieszę. Dobra, będziemy, będziemy mogli coś z tego fajnego, e, pozyskać. Okej. I na pewno nie ma tu jeszcze jakiegoś żelaza? No nie ma, nie ma. Dobra, biorę to łóżko i wychodzimy na zewnątrz. Bo ja tak jeszcze sprawdzę. O, proszę bardzo, jest noc. Tak, coś, coś, coś miałem takie przeczucie. Rzeczywiście się ono sprawdziło. Dobra, bierzemy łóżko e, i wychodzimy stąd na zewnątrz. Jeszcze bym sobie zabrał to kowadło. E, no i te piece w sumie mogą chyba już tutaj zostać. Albo nie, dobra, za-, zabiorę je na górę ze sobą. E, bo na górze w moim domu się, myślę, bardziej przydadzą. Dobra, e, to tutaj, tutaj. Aha, i jeszcze miałem ten obsydian wykopać. Dobra. Wykopiemy sobie obsydian. Stańmy może gdzieś tutaj.
Oho, pod spodem chyba jest lawa. Słyszę szkieleta. Ojojoj, może być niebezpiecznie. Jeśli ten szkielet by mnie zrzucił do tej lawy, no to, to byłoby dosyć niebezpiecznie. Dobra, mamy obsydian. Szkielet jest gdzieś chyba tam. Więc ja może sobie to tak zamuruję, proszę bardzo. Tu jeszcze sobie może oświetlę to w ten sposób. No i kopiemy. Wykopujemy obsydian. Mamy już jeden. Okej, obsydian nam się bardzo, bardzo przyda. Eee, dobra. A, w ogóle tak korzystając z okazji, że teraz praktycznie będę wykopywał obsydian i nic takiego aż ee, ee, no nie robił konkretnego, w sensie to, co teraz robię, to jest bardzo przydatne, ale może się niektórym wydawać nudne. Eee, no. E, to korzystając z okazji e, mogę jeszcze powiedzieć, że e, mogę zaprosić was na live'a, także no, korzystając z okazji po prostu mogę zaprosić was na live'a, tak. Trochę mi się czasami język plącze, przepraszam was. E, dokładnie, live'a, którego planuję nie, niedługo zrobić. Nie wiem jeszcze, czy dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze, ale prawdopodobnie wkrótce taki live się odbędzie, gdzie spróbuję swoich sił w speedrunie. Tak, speedrunie. Speedrun, jakby ktoś nie wiedział, to jest coś takiego, że po prostu się próbuje jak najszybciej przejść w cudzysłowie Minecrafta. No przejść, no Minecrafta nie da się jako tako przejść, ale za przejście, e, symbo- takie symboliczne przejście Minecrafta e, uznanie, uznaje się e, pokonanie smoka z reguły. E, no i my, myślę, na tym live'ie e, spróbujemy właśnie, mm, stworzymy sobie nowy świat, tak? I spróbujemy sobie e, właśnie jak najszybciej takiego smoka pokonać, bo zauważyłem, że stało się to w, to w sumie ostatnio dosyć po- popularne. No i tak sobie pomyślałem, czemu by nie, czemu by nie spróbować właśnie swoich sił. Zobaczymy, jak, jak mi to będzie szło. E, pewnie będzie śmiesznie, pewnie, nie wiem, może zrezygnuję nawet, nie wiem, zobaczymy jak to, jak to jeszcze będzie. E, ponieważ nigdy jeszcze wcześniej tego nie robiłem, więc może być różnie. Tak uprzedzam teraz tylko. E, ale no, zobaczymy. E, zrobimy sobie tego live'a i zobaczymy po prostu, jak mi pójdzie.
E, no, najwyżej sobie odpuszczę, jeśli, jeśli stracę cierpliwość, ale zobaczymy jeszcze, jak mi e, pójdzie. No bo tak sobie ostatnio pomyślałem, czemu by nie. Czemu by nie spróbować e, swoich sił. Jest to nawet całkiem fajna sprawa i ostatnio mi się to spodobało, więc spróbujemy, zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, wracamy na górę. No i myślę, że stworzymy sobie za chwilę portal do Netheru i pójdziemy do Netheru, zobaczymy, jaki Nether mi się e, wygeneruje. No, może nie wiem, może jakaś twierdza by się trafiła, oj, bym był bardzo zadowolony. Ale zobaczymy, zobaczymy jeszcze. Myślę, że póki co czternaście bloków obsydianu mi wystarczy, ponieważ cztery będą mi potrzebne na, e, na ten, no, na stół do zaklęć, a dziesięć będzie mi potrzebne na, na sam portal. E, dobra, trzcina mi zno-, e, pszenica mi znowu urosła, czy tam nie znowu, rety. E, nie znowu, bo ja, faktycznie <laughs> ja ją zacząłem zbierać, a nie dokończyłem jej zbierać tak jakby, więc no, więc pozbierajmy sobie ją teraz. Zwłaszcza, że właśnie tyle tej pszenicy już urosło, więc e, no, więc no, pszenica się bardzo nam przyda, tak. Dobra, w ogóle zobaczmy, jak to się nagrywa, czy się dobrze nagrywa, chyba się dobrze nagrywa, okej. E, dobra. Zabiorę sobie tą pszenicę, bo e, im szybciej ją zbiorę, tym w sumie lepiej. E, bo ona już, e, jak ją zabiorę to i zasieję, to będzie mogła sobie dalej rosnąć, a ja już będę miał więcej tej pszenicy i będę mógł ją jakoś fajnie wykorzystać, więc no. Dobra, więc sobie ją zebrałem i proszę bardzo, mamy czterdzieści sześć sztuk. Fajnie. Fajnie. E, dobra, zrobię sobie może z części tej pszenicy chleb. E, muszę tak sprawdzać, nie wiem. Muszę się upewnić, że mikrofon mi nie trzeszczy, bo ten, kto oglądał e, jeszcze, ten, kto śledził mój kanał e, w trakcie, e, jak był jeszcze pierwszy sezon Skaidemlandii, pod koniec pierwszego sezonu Skaidemlandii w sumie, e, no to wie, co tam się działo. W pewnym odcinku po prostu przez cały film prawie mi trzeszczał mikrofon, więc muszę, muszę pamiętać, żeby temu zapobiegać czasami po prostu. Dobra, mamy osiem... Mm, osiem bochenków chleba, że tak powiem. O, tu miałem jeszcze pszenicę, a nie zauważyłem, patrz. Nie zauważyłem. Dobra, mamy dziewięć. Może zróbmy sobie jeszcze trzy właśnie. Eee, trzy bochenki chleba. Eee, I pójdźmy może do naszych wieśniaków. Bo może, nie wiem, może jakiś nowy będzie, czy coś. Może e, stworzą nowego wieśniaka. Zobaczymy, tu jest w ogóle golem. Czy mi się wydaje, czy tych wieśniaków jest więcej? Nie wiem, tak, tak mam takie wrażenie. Może się same porozmnażały. Dobra. Chodźmy tutaj rozmnożyć wieśniaków. O! Proszę bardzo! Chyba się udało, moi drodzy. Chyba się udało. Uwaga. Jest mały wieśniak. To dalej. Mały wieśniak, chodź tu. Uwaga. Jest mały wieśniak, czy nie ma małego wieśniaka? Halo? No nie ma. No chyba nie ma. Rety, to, z-, to zużyłem cały... <laughs> Zużyłem cały... E, w takim razie niestety ten, no, chleb. Szkoda, ale no... Takie życie czasami. Dobra, nieważne. Eee, mam coś do jedzenia w ogóle? Nie. Nie mam nic. Totalnie. Dobra, idziemy do domu. Eee, nie. Mam, widzicie, mam. Jednak, a jednak mam. Dobra, idziemy do domu. Przepalimy sobie może to żelazo. I nie wiem, czy iść dzisiaj do tego netheru, szczerze... No nie jestem pewny, tak... Nie wiem, dzisiaj chyba mi się nie chce iść do tego netheru. Możemy pozwiedzać sobie trochę tą pustynię, bo dawno, dawno tak nie zwiedzałem niczego. E, no chyba, że kopalnie, ale to kopalnie to trochę inna sprawa jakby. Więc możemy sobie swoją drogą tutaj, e, pozwiedzać co nieco teraz. Może jakaś piramida by się trafiła. A co? Dobra, możemy iść, możemy iść, e, możemy iść, ale najpierw, nie wiem, zrobiłbym zbroję, wiecie? Zrobiłbym, e, już jakąś zbroję, ponieważ mamy dużo diamentów, no dużo jak na start.
E, jak na nasz start, więc myślę, że mogę sobie z nich zrobić chociażby część jakiejś zbroi. Dobra, zróbmy może już diamentowy napierśnik, proszę bardzo, i mamy osiągnięcie. Cover me with diamonds i zróbmy jeszcze może diamentowe spodnie. No i proszę bardzo. No i teraz z tego żelaza może zrobimy sobie ee, te e, hełm i buty. Proszę bardzo. Eee, no i tak, to sobie już... Czekajcie, muszę poodkładać kilka niepotrzebnych rzeczy. To kowadło w ogóle tutaj postawię. Eee, cyk, może być tu. Eee, I tak, e, zdejmę sobie tą, tę zbroję już, założę hełm, założę buty, no i założę tą diamentową. No i tę diamentową. No i proszę bardzo, już mamy coś tutaj z naszej diamentowej zbroi. Więc fajnie, już jesteśmy bardziej e, uzbrojeni. Dobra, idziemy spać. Idziemy spać. E, no i, no i, no i, no i co? Myślę, że możemy wyruszać. Zobaczmy sobie, co tam... A! Rety, ja jeszcze łuk miałem zrobić. Tak wiecie, tak dzisiaj się trochę, przyznam się szczerze, nie przygotowałem do tego odcinka. Eee, I tak trochę może dzisiaj jest nieco chaotyczniej, że tak powiem. Eee, ale no cóż, zapraszam was na live'a. Może z tej okazji właśnie, że dzisiaj odcinek był nieco bardziej chaotyczny, to może na live'ie, eee, to może po prostu miało tak być, bo dzisiaj może będzie live, nie wiem, <laughs> zobaczymy jeszcze. Przepraszam was, że dzisiaj mimo wszystko może być trochę chaotycznie, no ale e, no nic nie zrobię. Dobra, mamy, trz-, e, mamy więcej żelaza, mamy złoto, proszę bardzo. I ze złota mogę sobie zrobić na przykład złoty hełm. E, dobra, cyk. Złoty hełm, czy może buty raczej? A, złoty hełm chyba. Chociaż jakbym zrobił buty, to miałbym więcej złota i mógł, mógłbym handlować e, bardziej z piglinem. Ale nie, chyba hełm mi się wydaje, że się bardziej, e, bardziej opłaca, bo buty w przyszłości, nie wiem, mogę e, sobie jakoś może zenchantować, nie wiem, czy coś. E, na jakiś feather falling chociażby. I wtedy będę mi dostawał mniej obrażeń od upadku. A my co? Możemy, myślę, już iść. Zróbmy tylko sobie może zdjęcie e, koordynatów z tą naszą wioską. Nie wiem, tak tutaj. Nie wiem.
Proszę bardzo. Cyk. Jeszcze takie zdjęcie mogę zrobić. O. Aha. E, I nie wiem, i możemy tak wyruszyć na krótką wyprawę. Zobaczymy, e, zobaczymy, czy uda nam się znaleźć jakąś, patrzyć może jakąś piramidę. E, chociaż ile to już jest minut filmu? A wiecie co? <laughs> Dzisiaj może... Dzisiaj może był... Zrobimy sobie taki trochę luźniejszy odcinek. Ja trochę tak chaotycznie może się dzisiaj bardziej zachowuję. Ale zrobiliśmy sobie część diamentowej zbroi, więc fajnie. E, tam ten teren wygląda trochę podejrzanie. Całkiem możliwe, że może jakaś piramida się trafi. Ale nie wiem. To może sobie kiedyś zobaczę. Dobra, moi drodzy. E, tak czy inaczej, podsumowując, e, no dzisiaj odcinek będzie trochę krótszy niż ostatnio, ale no, mieści się w normie, bo planowałem, że odcinki ze Skaidemlandii teraz będę robić takie dwudziestopięcio do trzydziestopięciominutowe, znaczy no, że będą trwać od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu minut. Dzisiaj tak można by powiedzieć trochę było luźniej, w każdym razie E, zebraliśmy obsydian, tak? Zrobiliśmy mimo wszystko e, dość duże, jakby nie patrzeć, postępy. Zebraliśmy obsydian, e, zrobiliśmy sobie część diamentowej zbroi, zrobiliśmy sobie jeszcze żelazny hełm i żelazne, e, żelazne, żelazne buty. No i w sumie tak jeszcze możemy sobie zrobić, E, tak sobie teraz pomyślałem, możemy sobie jeszcze zrobić jakieś żelazne narzędzia, ponieważ żelaza już mam e, dosyć dużo, jak na razie. E, to możemy sobie zrobić na przykład jeszcze żelazną siekierę i żelazną łopatę. Dobra. Cyk, cyk. Proszę bardzo, i tu jeszcze łopata. E, Control, Shift i cyk. Proszę bardzo. Mamy. Prawda? Nie, nie mamy. Bo jeszcze tu. Eee, patyków mi zabrakło. Dobra. Mamy łopatę, mamy siekierę. Eee, kilof mógłbym jeszcze żelazny zrobić, ale jak na razie chyba diamentowy mi wystarczy. Eee, no dobrze, dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka. Eee, no, mimo że dzisiaj może było tak trochę e, luźniej. To tak czy inaczej dokonaliśmy dość, dosyć dużych postępów. E, chciałem was też przede wszystkim zaprosić na live'a, który się nie, niedługo odbędzie. Nie wiem, czy na sto procent jeszcze dzisiaj, jak wy to widzicie, ale... A może już się odbył, nie wiem. Eee, nie wiem, jak to w każdym razie jeszcze ten film e, wrzucę. No, ale wiedzcie, że po prostu taki live niedługo się może odbyć. No, ze speedruna, także zapraszam bardzo serdecznie. E, no i co, mimo że może dzisiaj było trochę bardziej chaotycznie, trochę może tak, e, no nie miałem, przyznaję się, jakichś tam szczególnych, e, nie przygotowałem się aż tak do tego odcinka, tak? E, ale i tak myślę dokonaliśmy dość dużego postępu, ponieważ mamy obsydian przede wszystkim, e, diamentową zbroję, już tutaj część, część diamentowej zbroi, no i diamentowy kilof również. Także no, doko- dokonaliśmy postępów, ym, zebrałem sobie jeszcze trochę e, pszenicy. No i ja już wam dziękuję za oglądanie, nasz czas dobiegł końca. E, jeżeli lubisz serię Skaidemlandia, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. E, a filmy z tej serii będą się pojawiały częściej, chociaż w sumie i tak już się ostatnio często, często pojawiają, ale to nieważne. <laughs> No i e, no pokaż po prostu, że lubisz tę serię, zostaw łapkę w górę, jeżeli ją lubisz. Będzie mi po prostu bardzo, bardzo miło. No i zasubskrybuj ten kanał oraz kliknij dzwonek, jeśli lubisz grę, grę Minecraft, bo myślę, że e, no, jeśli lubisz grę Minecraft, to myślę, że może ci się tutaj spodobać. No, bo tutaj pojawiają się na tym kanale wszelakiego rodzaju filmy z gry Minecraft. Tak więc dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Ja jestem Skaidem. <laughs> No i do zobaczenia. Cześć. Zapraszam na live'a. Niedługo. Nie wiem, nie wiem jeszcze kiedy, ale zapraszam. No. Do zobaczenia.